Nami. Śpiewał z nami i modlił się z nami. W swojej parafii, na oazach i tu, na festiwalu dziecięcej piosenki religijnej. Jeszcze rok temu myślał nad hasłem festiwalu. Przepisywał dane zespołów do komputera, zabiegał o noclegi dla zagranicznych grup i o sponsorów. Siedział tu, z nami, na tej sali, od początku do końca. Dwadzieścia dwa lata rozpościerał skrzydła nad wszystkimi uczestnikami festiwalu. Tymi z Sokolnik, Rygi, Łodzi, Słonima, Pleszewa i Sulejowa. W sposób szczególny czternaście lat troszczył się o małych śpiewaków z Grodna. Spali u niego na plebanii, śpiewali w kościele, a potem gościli go u siebie w polskiej szkole w Grodnie. Skromny, niewysoki, lekko pochylony, bez reszty oddany drugiemu człowiekowi. Nic dla siebie, wszystko dla innych. To była jego dewiza, którą realizował całe swoje życie na różnych płaszczyznach: kapłańskiej, społecznej, a gdy trzeba było, odważnie, z narażeniem życia, na politycznej. Zawsze w biegu. Nie dawał odpocząć sercu, które od lat szwankowało. Nikt z nas nie przypuszczał, że przestanie nagle bić, że już nigdy nie pojawi się tu wśród nas mały, siwy, dobry kapłan, który nigdy nie próżnował. Pan Bóg zamknął drzwi, ale otworzył okno, przez które wleciała do nieba piękna dusza księdza Bohdana Papiernika, anioła stróża festiwalu. Jesteśmy pewni, że patrzysz teraz z góry na nas wszystkich tu zebranych i myślisz, czy damy sobie bez ciebie radę. Nie martw się, księże dyrektorze. Przyjechaliśmy tu, jak co roku, by kontynuować twoje dzieło. Nie zmarnujemy tego, co zbudowałeś wraz ze swoimi przyjaciółmi z takim trudem i co trwa nieprzerwanie dwudziesty trzeci rok. Liczymy wszakże na twoją pomoc. Nie opuszczaj nas w potrzebie.
Hasło tegorocznego festiwalu Miłujcie się wzajemnie, jak ja was umiłowałem traktujemy jako twój osobisty testament, bo ty nas wszystkich kochałeś, dając dowód tej miłości do ludzi całym swoim życiem. Dziś śpiewamy na chwałę Pana Boga i ku Twojej pamięci. Mamy nadzieję, że nas słyszysz. Miłujcie się wzajemnie, jak ja was umiłowałem. Śpieszmy się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą, pisze inny, wspaniały kapłan.